Hej, cześć wszystkim, z tej strony Ciastek Pictures i witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj pokażę wam, jak tutaj wgrać mody do Farminga Simulator. No i zapraszam do oglądania. Dobra, wchodzimy sobie w przeglądarkę i wpisujemy Kingmods. Tutaj są teoretycznie najbardziej legitne mody, oprócz wiadomo tej oficjalnej strony Farminga Simulator. Oczywiście stronę z modami możecie wybrać dowolną. Ja wam tylko pokażę proces jakby pobierania i gdzie umieścić te mody. Więc wchodzimy już na Farming Simulator, na ten Kingmods i wybieramy, jakiego mamy farminga. Jeżeli macie farminga 19, to się niczym nie różni. Jeżeli macie farminga 19, to pobieracie tutaj, wybieracie sobie moda. Jeżeli macie farminga 22, tak jak ja, no to wchodzimy sobie w mody FS22. No i jak już się nam załaduje, wybieracie sobie tutaj moda, jakiego chcecie. No i na przykład ja chcę sobie jakieś bele pobrać, przyczepę do bel, tak? No to klikam to, co chcę pobrać, czyli te przyczepy w tym przypadku. No i klikacie pobierz. No i teraz klikamy tutaj download, tam, tutaj gdzie będzie, bo są różne strony, na które was przekierowuje i wiadomo, tam gdzie będzie pobierz, tam klikacie. No i klikamy to download i jest zapisz. Tutaj mamy zapisać, zapiszę sobie pierw to w pobranych. No i już się pobieranie ukończyło. Więc teraz sobie na razie minimalizujemy to. Wchodzimy tutaj w nasze pliki. Wchodzimy w ten komputer, dokumenty, My Games i tutaj Farming Simulator 22. Mods tutaj mamy. I teraz sobie to, że tak powiem, pomniejszamy trochę. Wchodzimy tutaj, sobie pomniejszamy. Wchodzimy w pobrane pliki i to upuszczamy tutaj. No i tutaj nam się to wypakowywuje. To już możemy sobie zminimalizować, to usunąć. Otwieramy farminga i możemy cieszyć się naszymi zainstalowanymi modami. I to by było na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Pamiętajcie, zostawcie lajka, ale nie chcę już o to żulić. No i trzymajcie się. Do zobaczenia.